Cześć! Dziś będzie o odciskach akrylowych z foremek silikonowych. Ja najczęściej używam akrylu tytan do płyt G K. Potrzebny też będzie pistolet. Montuję akryl w pistolecie i wypełniam foremki. Palcem wciskam akryl we wszystkie zakamarki foremki. Dzięki temu odcisk będzie dokładny. Nadmiar akrylu usuwam nożem. Wypełnione foremki zostawiam na noc, żeby akryl wysechł. Jednak zanim wyjmę odlewy z foremek, zeskrobuję nożem wszystkie błonki. Jest to bardzo ważne w przypadku wzorów ażurowych typu koronki.
Testowałam różne akryle. Ten przypadł mi do gustu dlatego, że odciski wykonane z niego są elastyczne i możemy nimi ozdabiać na przykład przedmioty obłe. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału.